Tą taką, tą normalną, te, te małe takie to niech będą może dla jakichś gości czy coś.
Którą chcesz?
Jak ktoś nie uwierzy, że chili potrafi być ostre, to mu tej małej damy wtedy.
<laughs>
Ja chcę normalną do śniadania taką.
Żeby przeżyć, tak?
Tak.
Dobra, okej.
Nie chcę cierpieć.
Także jakby ktoś chciał kogoś poczęstować, tak, na ostro, to zapraszamy do nas.
Nie, bo jest bardzo, bardzo dużo ludzi mówi, że o, ja to lubię ostre, mnie to nic nie piecze. To niech spróbuje tego tutaj małego wariata i wtedy się okaże, czy piecze, czy nie piecze. A to piecze dwa razy, wiadomo. Każdy by pomyślał, że kot raczej jest naturalnym wrogiem małych pisklaków. No a tutaj się okazuje, że no, przed chwilą się bawili razem. Ale teraz jest za gorąco, kotku, tak? No, trzydzieści stopni to...
trzydzieści? Chyba w cieniu.
Ile jest? No nie, trzydzieści pięć jest.
trzydzieści pięć. Mhm.
Kici, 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 kici.
A tam Puszek jest dalej jeszcze w krzakach. Ty, Puszek. Tam, tam. A, jesteś.
Tak, a drugi, a drugi kot śpi tam. Ledwo co go widać w tych chaszczach.
Bardzo szybka aktualizacja z dnia trzynastego lipca, bo dochodzi trzydzieści osiem w szklarni. Na zewnątrz wcale nie jest mniej, po prostu siatka robi swoje. I teraz tak, szybciutko. Tu mamy młodziutkie pomidorki, które zasadziłam na późniejszy zbiór. Tutaj mamy arbuzy, ładnie się rozrastają, mają piękne, zdrowe listki. Tutaj kiwano, na razie się wspina, kwiatków nie widać, zobaczymy, co to będzie. Tutaj dalej arbuziki, pojawiły się też już owoce, zaczynają ładnie rosnąć. O, widać tam sobie. I tutaj okra też wystrzeliła do góry. Zobaczcie na piękny kwiat. O, jaki jest śliczny. I no, są już arbuziki.
Arbuzik!
I tak wyglądają owoce okry. Myślę, że ten na dole już jest nieco przerośnięty, będzie się nadawał tylko na nasiona. Ale to bardzo dobrze, bo nie miałam nasionek z paczki, tylko od sąsiadki, także będę miała swoje. A te dłuższe musimy ścinać i jeść. Papryczka chili pięknie się zaczerwieniła. Pani okra, wciąż na nią czekamy. Jeszcze nie dojrzewa. Tutaj kolejna papryczka chili. Też jeszcze dojrzewa. Piękne owoce.
Mama, ale to nie była okra to.
Yy, to jest miechunka. Bo powiedziałam okra?
Tak!
Tak? No to to była miechunka. O, tutaj. Teraz tak, co my tu dalej mamy? Poziomeczki rosną. Pomidorki cały czas zbieramy. Będą się może za jakieś trzy tygodnie kończyć.
I tu, tu są arbuziki już takie, mamo, duże owoce.
No widziałam, widziałam.
Widziałaś? Piękne są.
Ogórasy.
Już prawie sięgają sufitu, rosną jak szalone. Nie spodziewałam się, w zeszłym roku bardzo krótko były ogórki w szklarni, teraz są dość długo. No wiadomo, pomidoreczki, pomidoreczki. Tutaj zebraliśmy całe wiadro właśnie ogórków. Coś jeszcze na śniadanko. Papryczki się pięknie zaczerwieniły, proszę Państwa. O, jakie ładne, lśniące. Tak, tutaj, o, o. I tam się za krzaczkami chowają. Puszczają w cały czas nowe kwiaty, nowe pędy. Także super, papryki też będzie bardzo, bardzo dużo. Tutaj kolejna czerwona, tu jakaś odmiana żółta. Pomidorki, proszę bardzo, pomarańczowe, piękne. Tu jest jakaś odmiana żółta. Co tutaj dalej mamy? Papryczki, papryczki. Tutaj chili. Zaczyna nam się powoli jedno czerwienić. O! Też jest ich sporo, tych dzwoneczków takich tutaj na tych krzaczkach. Tu mamy koktajlowe. Tam kolejna chili. Koktajlowe, koktajlowe, koktajlowe. No i tutaj te ogórki też dają owoców jak szalone. Już je bardzo mocno poprzycinałam. Początkowo prowadziłam na trzy pędy. Po jednym zostawiłam i dalej pięknie owocują. Także ogórki będziemy mieli długo, długo, długo. O, a tutaj taka piękna pomarańczowa pani. Uciekamy, Gosia, stąd, co? Musimy się ewakuować. Jak się spędza sporo czasu w ogrodzie, to później trzeba przejść do kuchni i to wszystko przerobić. Będę robiła dzisiaj domowy ketchup. Tutaj mam wiadro piętnastolitrowe pomidorów. Są różne odmiany.
O, zobaczcie, takie piękne. O, zobaczcie, takie piękne.
<laughs> Mam tu oczywiście dwóch pomocników. I teraz tak, co będę robiła z tymi pomidorkami?
Ja i ten. Ja i ten.
Mama.
Przycisnę to wszystko przez wyciskarkę wolnoobrotową
Mama. I te pomidory.
i uzyskam z tych pomidorów sok. Mam tutaj już część zrobioną, to jest garnuszek czterolitrowy, tam jest sam sok z pomidorów.
I mamy te... O, zobacz. O, zobaczcie. O, właśnie taki sok.
Tak, tutaj też już troszeczkę soku jest. Na dwa gary jedziemy, tak?
Tak, tak.
Dobra, to teraz cichutko mama będzie coś opowiadać, dobra?
Okej.
Ok? Dlaczego to wyciskam wszystko przez wyciskarkę? Po to, żeby później uniknąć dość yy, bardzo czasochłonnego procesu, jakim jest przecieranie właśnie yy, tego koncentratu przez sitko, po to, żeby pozbyć się wszystkich skórek i nasionek.
Tak. Ale my Mamo, tu. Ale patrz, ale patrzcie, jakie mamy ładne marchewki.
Mhm, i tu są marchewki. I tak, jak przycisnę cały sok, to później, właściwie w międzyczasie, podsmażę troszkę cebulkę, dodam do tego czosnek też podsmażony, tak posiekany byle jak, dlatego że później, jak to mi się fajnie wszystko podsmaży, też wszystko przepuszczę przez wyciskarkę. E, następnie podsmażę też troszeczkę właśnie marchewki, troszkę marchewki i papryki, tak, też to wszystko wrzucę przez wyciskarkę i będziemy doprawiać.
I tu mamy takie ładne papryki. Tak. Tak. Tak.
Tutaj mamy tak, listki laurowe, ziele angielskie, goździki i zetrę też gałkę muszkatołową.
I mamy dupkę i pomidory i to, i to, i to, i to, i to, i to, i to. Wszystko mamy. I to, i to mamy, to, to, to.
Ale mogę prosić o ciszę, pomocnicy?
Typka.
Tak?
Typka mamy.
Co tu jeszcze z ważnych takich przypraw mam?
Jak to to pilnowa?
Seler, pietruszka, e, lubczyk i papryczka chili.
Teraz. O nie, to tu.
To wszystko wraz z tymi przyprawami zawijam w gazę i to się będzie gotowało w tym już przeciśniętym soku.
Mama to
Dodatkowo dodam troszeczkę imbiru, troszeczkę pieprzu, właściwie pieprz to na samym końcu, e, sól też na samym końcu, troszeczkę cynamonu, ocet, tutaj mam chyba winogronowy, ale to jest bez różnicy, e, słodka papryka, no i oczywiście na koniec, żeby podkreślić też smak, e, jakaś oliwa.
Mmm, mm, Walentyna jest pyszna. Mm,
No i w zasadzie to byłoby wszystko.
Oliwa?
To się będzie powolutku wszystko gotowało, redukowało i będziemy później przelewać do słoiczków i pasteryzować.
Tam był dobry oliwy. To odleje. Papa buzi.
Halo, bo mi wszystko zjecie, to ma być do keczupu! trzydzieści trzy stopnie ciepła na zewnątrz. W naszej kuchni wcale nie jest zimniej, bo jakieś dwadzieścia osiem, a tutaj pod kocykiem ktoś się jeszcze wygrzewa.
I to w dodatku przy piekarniku.
Ja wiem kto.
W piekarniku piecze się nam tam ciasto.
Ja wiem kto.
Widać?
Pięknie pachnie.
Nie widać. Pięknie pachnie, Gosia mówi. A kto się tu pod tym kocykiem wygrzewa, Gosia?
Ke ketchup.
Ketchup się wygrzewa?
Tak.
Zimno mu było?
No tak bardzo myślę.
<laughs> Bardzo mu zimno było. O, proszę bardzo. Tu są nasze efekty pracy, jeśli chodzi o ketchup. To jest drugie rozdanie, że tak powiem. Już jedne jest w spiżarce. Ja w ten sposób pasteryzuję słoiczki. Jeżeli jest to jakaś gorąca substancja, tak, którą można przelać od razu do słoiczka, szybko zamknąć, przykryć kocykiem, to ja właśnie w ten sposób pasteryzuję.
Ale ciepło.
Nie wkładam tego osobno jeszcze raz do garnka i nie gotuję, tylko gorący sos, bardzo gorący sos. Oczywiście przy tym trzeba bardzo uważać. Przelewam szybciutko do słoików, zakręcamy, przykrywamy cieplutkim kocykiem i to tak sobie z dobę tutaj stoi i samo się wszystko ładnie zapasteryzuje.
Helena, ale ty masz bicka i tricka. <laughs>
Dzięki, jeżeli dotrwaliście do końca, a jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Pamiętajcie też, żeby zasubskrybować nasz kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku.